Siemanko ludziska, w dzisiejszym odcinku będziemy rozbierać ten silnik. Jest to oczywiście mój silnik 50 po modyfikacjach. Zrobione na nim zostało 860 km. Od jego złożenia poszczególne modyfikacje tutaj się zmieniały, a na tym tłoku z gasportem odchudzonym i tak dalej zrobiłem 300 km. Także zobaczymy, czy ten gasport się zatkał, czy cokolwiek się z nim stało. Więc zaczniemy sobie od zdjęcia przeciwtalerza, ponieważ tutaj sobie damy blokadę. Tutaj damy taką większą blokadę. Ok. Dzwon. Korektor momentu obrotowego z twist kontrolerem. Sprawdzam, czy są wszystkie kulki. Jak widzicie, wszystkie kulki zostały. Także nic nie wyleciało, jak to pisali. Tutaj rozwalony uszczelniacz od tego wałka. Wałek nie ma żadnych luzów. Trzeba będzie go wymienić, mam już zapasowy, także to sobie wymienię. Teraz założymy ten przeciwtalerz, bo mi chodzi o to, żeby zblokować sobie pozycję T na magnecie, tak? To jest ta pierwsza kreska i ją muszę idealnie ustawić. I w tej pozycji przekręcam blokadę. Blokadę przekręcam. Teraz tłok na pewno mam w GMP. Mogę wszystko tutaj rozkręcać. No i weryfikować. Widzę, żadnych wycieków nie było, więc papierowa uszczelka zdała egzamin. Tak. Uszczelka dobrze trzymała, więc jest ok. Teraz odkręcę sobie świecę. Widać, dawka paliwo-powietrze była idealna. Teraz odkręcam tutaj z napinacza tą śrubkę. Wyjmuję o-ring i sprężynkę. Teraz mogę odkręcić napinacz, ale tylko go chcę odkręcić z tego względu, żeby zobaczyć, ile jeszcze jest wysunięcia na nim. Ok. No jeszcze troszkę było ruchu, także łańcuszek jest dobry, będzie to działać. Szpilki po przekątnej. Zawsze o tych dwóch śrubkach zapomnę z boku. Te dwie śrubki wyciągamy, odkładamy. I teraz pora na nakrętki. Podkładki wyjmujemy. Klawiaturę mogę zdejmować. Tutaj została jedna tulejka, druga jest w głowicy. Wałek rozrządu tak się prezentuje. Jak widzicie, nic się tutaj nie powycierało, nie pozacierało od tych dźwigienek, które są tak odchudzone, zwężone, więc jest ok. Głowicę ściągam. Komora spalania wygląda w ten sposób. Jest w porządku. Teraz uszczelka pod głowicą.
Wyjmuję. Ślizg dolny wyjmuję. Można go przetrzeć, sprawdzić. Widać, nie jest wytarty, w porządku. I teraz mogę cylinder zdjąć. Jak widać, tu jest kartka papieru, która go uszczelniała, przez co był większy stopień sprężenia. Cylinder nie ma jakichś rys, chociaż tutaj na dole są rysy. Takie drobne, ale tym bym się nie przejmował. Już bym bardziej się przejmował tłokiem. Zabezpieczenie sworznia sobie wyjmujemy z jednej strony. Sworzeń przeciskamy. Wyjmujemy, tłok zdejmujemy. Widać, gasporty są dobre. Później Wam to pokażę z bliska. Nie są zanagażone. Te pierścienie swobodnie się ruszają, więc wszystko jest tutaj w porządku. Korba czy ma luzy? Nie ma luzów. Od strony magneta również luzów nie ma. Od tej strony również. Więc można powiedzieć, że wszystko jest w porządku. Tak, tulejka tutaj z silnika sobie lata. Może wyjść w tamtą stronę. Trzeba ją wymienić. Druga jest wywalona. No niestety. Te tuleje będą wymienione. No muszą być, bo to jest nasze bezpieczeństwo, tak? Teraz zobaczmy sobie tutaj cylinder. To są te ślady przytarcia, o których mówiłem wcześniej. Tutaj z tej strony i z tej strony już większe. Ale to nie dyskwalifikuje, wiecie, cylindra. Normalnie był upierdzielany, tak? Wałek rozrządu. To już było wcześniej. Nie jest jakoś zajechany, Bóg wie jak. Dźwigienki zaworowe. No, mają jakieś ślady eksploatowania, ale tym bym się nie przejmował. I tłoczek przetrę. Strona sąca. Widać jakieś paproszki tutaj przeszły sobie pod ten tłoczek. Strona wydechowa nieruszona. Pierścienie się ruszają. Gasporty są czyste w środku. Nie ma tutaj jakichś nagarów pod tym. I głowica wygląda w ten sposób. Powiem Wam, no ładnie, ładnie to się prezentuje. I tutaj do tego silnika będzie wlatywać 90 cm3, głowica z dużymi zaworami 20-23, po portingu, inny króciec, inna podkładka ebonitowa, również w portingu to wszystko, żeby było równe. Gaźnik ten co był, te tulejki wymienię, tam uszczelniacz od wałka sprzęgłowego też będzie wymieniany. Zostanie to umyte, żeby było widać, czy będzie wyciek. No i będzie jeździło. Na razie.